Dobry. Cztery klucze. Wybieracie swój rozkład tak jak zawsze po kolorze ulubionego klucza albo po oprawce ulubionego tarota. Kody czasowe macie podpięte w komentarzach pod filmem. I jak zawsze przy czterech kluczach nie robię długiego wstępu, nie ma pogadanek, tylko jedziemy, sprawdzamy, jakie wibracje nadchodzący tydzień przyniesie. Jeden, dwa, trzy, cztery. Złoty klucz i Paulina Tarot. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Aura tygodnia w karcie Gwiazda. Kochani, zwracajcie uwagę w tym tygodniu na sny. Mogą być bardzo ciekawe, jaskrawe, wizyjne i można mieć w nich mocne podpowiedzi. E, ogólnie tydzień bardzo dla Was szczęśliwy, mnóstwo jakichś ciekawych niespodzianek, możliwość też poznania jakiejś ciekawej osoby. Jesteście pod dobrą gwiazdą w tym tygodniu. Jeśli chodzi o pieniądze, portfel wasz, skarbonki, lokaty, kapitały. Tutaj mamy rycerza pucharów, zatem jakaś ym, romantyczna niespodzianka na tym polu możliwa, związana z finansami. Może ktoś po prostu zrobi Wam przepiękny prezent, może też ktoś Was zaprosić na jakieś wydarzenie muzyczne, ale ogólnie idzie tutaj um, bardzo miłe um, takie wydarzenie dla Was. Także trzymam kciuki, żeby dla każdego z Was było tutaj jak najpiękniejsze i niech to będzie piękna niespodzianka. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia albo dom, jeśli w nim pracujecie, tutaj mamy siódemkę pentakli i jest to taka karta, ja ją zawsze nazywam monitoringiem, czyli wiemy, cośmy zrobili, a teraz czekamy i patrzymy na efekty naszej pracy. Zatem chciałoby się powiedzieć, że czas może płynąć nieco bardziej leniwie w tym tygodniu. Można się będzie, jak to się mówi, nieco zrelaksować. Oczywiście nie znaczy to, że pracy Wam zabraknie, ale tak jakby rzeczywiście ten moment czekania na efekty tu się wyczuwa. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych z Was, którzy są solistami, jedynakami, tutaj mamy szóstkę buław i kochani, ten laur zwycięzcy mówi o tym, że możecie rzeczywiście tutaj w tym tygodniu no, odnieść, nazwijmy to jakiś sukces, jakieś <laughs> zwycięstwo wasze na tym polu uczuć, podbić czyjeś serce, zwrócić czyjąś uwagę, wyjść przed szereg To na pewno wszystko związane z tą kartą. Poza tym jest ona bardzo szczęśliwa, wnosi szczęście i radość na to pole uczuć, zatem tydzień taki, w którym powiedziałabym, kochani, cała naprzód, tutaj okazji nie zabraknie. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych z Was, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, a tutaj mamy koło fortuny, zatem też taki tydzień radosny, ale z niesamowitą energią. Będzie się działo dużo, ja to zawsze mówię, kolorowy zawrót głowy, mogą przychodzić niespodziewani goście, mogą się szykować niespodziewane wyjazdy, niespodzianki, fajne zdarzenia, dynamiczny tydzień. Dodatkowo taki, który no, z tą kartą gwiazda koło fortuny, kochani, i szóstka buław, powiedziałabym znowu, przy takich kartach nikogo nie namawiam do hazardowania się, ale niech ta grupa dzisiaj um, posłucha i w tym tygodniu puści jakiś los, ale wtedy, kiedy Wam intuicja podpowie, taki los na loterię. E, bo szczęśliwe sploty okoliczności mogą dotyczyć również finansów. Kochani, jeśli chodzi o sprawy świątyni ciała, czyli zdrowie, tutaj mamy dziewiątkę buław, zatem w tym tygodniu wskazany jest ruch, ćwiczenia, ale uwaga na stopy, kostki, kolana, bo może być skłonność do urazów, czyli po prostu, jak to się mówi, zwróćcie na to uwagę. Podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest Wasza drużyna podpowiadaczy, to od nich macie, ach, no dobrze, <laughs> dwie. <laughs> Ciesz się chwilą, aniołki brykają w tym tygodniu i zmierzaj do swojego celu. Podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest Wasza drużyna podpowiadaczy, to od nich macie podpowiedź: zasługujesz wisienki na torcie. No i coś się tu kroi. I podkowa. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani.
Klucz i tarot Lichodziejewskiego. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Siódemka pucharów, kochani moi. Będą tutaj faktycznie krążyły w Waszej głowie jakieś wizje, jakieś plany. Posłuchajcie, warto kreować rzeczywiście marzenia, tylko zwróćcie uwagę, żeby w tym tygodniu raczej z dala się trzymać od używek. Jeśli już kreować wizję, jeśli kreować plany, to tylko poprzez, jak to się mówi, <laughs> zdrowy, zdrowy umysł. Dodatkowo rzeczywiście może to być taki tydzień, który będzie Was tutaj wołał do tego, żeby poświęcić się takiej jakiejś waszej wewnętrznej, artystycznej duszy i mogą tutaj powstać jakieś momenty, kiedy będziecie dokonywali metamorfoz w domu, w swoich szafach, swojego wyglądu. I warto, warto rzeczywiście pójść tym tropem. Ogólnie tydzień taki, który na pewno da Wam dużo powodów do tego, żeby snuć jakieś wizje, plany dalekosiężne, mniej lub bardziej. Um, czymś możecie być oczarowani też. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza, Waszych lokat, skarbonek, kapitałów, karta maga mówi o tym, żeby nie bać się działać. Wasza fortuna lubi Wasze zdecydowane działanie. Pamiętajcie również, że tutaj jakby może natrafić się na Waszej drodze osoba z inicjatywą, która podpowie Wam tutaj jakieś takie solidne, rozsądne ruchy co do Waszych finansów. Oczywiście musicie darzyć tą osobę zaufaniem, pamiętamy o tym. Natomiast jakaś inicjatywa, jakieś działanie to jest to, co przyniesie Wam uśmiechy fortuny w tym tygodniu. Jeśli chodzi o sprawy um, praca, biznes, szkoła, uczelnia albo dom, jeśli w nim pracujecie, Królowa Pucharów wnosi nam aurę spokojną, wnosi nam aurę zrozumienia. Można będzie porozumieć się z każdym, można będzie dojść do jakichś kompromisów. Kierujcie się wewnętrzną empatią, słuchajcie swoich emocji, włączajcie w sobie duszę i mistrza dyplomacji i w tym tygodniu osiągniecie wiele na tym polu. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych z Was, którzy są solistami, jedynakami, tutaj mamy szóstkę kielichów, która mówi, och, będzie jakoś miło, e, mogą być jakieś spotkania w gronie, które znacie od dawna, mogą być jakieś miłe wizyty, taki cieplarniany klimat. Również nie wykluczamy, że jakaś osoba, która jest dla Was ważna, z którą dawno się nie widzieliście, odezwie się w tym tygodniu, co sprawi Wam bardzo przyjemną niespodziankę. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych z Was, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, ósemka mieczy mówi o tym, że są tutaj jakieś momenty w Waszym związku, kiedy warto nie bać się roz-, rozmawiać. Piękna sztuka kompromisu i rozmowy mówi o tym, że jakieś momenty mm, takich przestarzałych zatr uczuć emocjonalnych, które powodują, że jesteście nieco, czujecie się nieco skrępowani, ograniczeni w tym związku, wymagają naprawy. Zatem warto rozmawiać, kochani. Nie bójcie się, wspólna rozmowa zawsze to jest to, co powoduje, że można wyjść z tak zwanego impasu uczuciowego. Jeśli chodzi o
Świątynię ciała, czyli o zdrowie, a tutaj mamy czwórkę mieczy, która wręcz tak jakby namawia Was do tego, żeby odpocząć, żeby zrobić sobie, nie wiem, domowe spa, domowe sanatorium, ponieważ Wasze ciało jakby wymaga odpoczynku. Kochani, teraz podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest Wasza drużyna podpowiadaczy. Żyj radośnie. Trochę wibracji radości nie zaszkodzi, prawda? Podpowiedź dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest Wasza drużyna podpowiadaczy. E, kochani, pamiętajcie, żeby motywować się, żeby odważnie mówić e, i swojemu otoczeniu to, co myślicie, żeby nie udawać kogoś, kim nie jesteście. Podkowa. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani.
Numer trzy, zielony klucz i Nicoletta Ceccoli Tarot. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. As denarów, kochani moi, tydzień po prostu, który ja nazywam wielce szczęśliwym. Macie tutaj jakąś szansę, której nie da się przegapić. Dobre wieści przyjdą poprzez wasze, poprzez waszą intuicję, poprzez osoby znajome. Mogą nawet przypłynąć tutaj jakieś pozytywne maile, które przynoszą Wam konkretne oferty. Maile, pocztą może coś przyjść, drogą, no, tak zwaną powietrzną, czyli wszystko to, co nam tutaj przychodzi jako informacja. Ale moi drodzy, to jest tydzień, który szeroko się do Was uśmiecha i mówi o tym, wykorzystaj swoją szansę, bo tutaj los Ci chce podać rękę i chce pchnąć jakąś korzystną energię do przodu. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniędzy, lokat, skarbonek, kapitałów, tutaj mamy czwórkę buław. I ona mówi nam o jakimś tutaj również ciekawym momencie, kiedy może być jakieś spotkanie towarzyskie, które właśnie pomoże Wam poprowadzić Wasze interesy we właściwy sposób. Dodatkowo tutaj powiedziałabym, że nie unikajcie właśnie w tym tygodniu spotykania się i rozmowy z znajomymi, bo tutaj mogą przyjść jakieś ciekawe oferty, podpowiedzi, jakieś właśnie takie momenty, które kreują Wasze potoki finansowe.
Dodatkowo też powiedziałabym, że może być jakiś wyjazd tutaj przed Wami i bardzo ciekawy, bo podszczęśliwy i na niego znajdą się pieniądze, czyli warto pojechać, jeśli w tym tygodniu woła Was podróż, podróż, warto pojechać. Jeśli chodzi o mm, pracę, biznes, szkołę, uczelnię albo dom, jeśli w nim pracujecie, tutaj mamy ósemkę mieczy, zatem może, mm, może być tak, że będzie potrzeba nieco więcej inicjatywy. Popatrzcie na sprawy do rozwiązania w inny sposób, tak jak to się mówi, wyjdźcie z siebie, stańcie obok i popatrzcie na sprawy do rozwiązania w inny niż dotąd sposób. Tutaj trzeba wykazać się kreatywnością, odwagą, żeby popchnąć sprawy do przodu i nie bać się jakichś nowatorskich rozwiązań. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych z Was, którzy są solistami i jedynakami, tutaj mamy przepiękną kartę Słońca z tymi pszczółkami, a karta Słońca mówi o tym, że będziecie w tym tygodniu bardziej niż zwykle wyposażeni w urok, wdzięk, ciepło, takie wibracje osobiste, które powodują, że no bardzo łatwo jest oczarować, zauroczyć kogo trzeba. Zatem nie bójcie się tych spotkań towarzyskich. Jesteście w tym tygodniu w takich wibracjach, które mówią, że możecie ogrzać serce każdego. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych z Was, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, tutaj karta wieża, ale coś mnie mówi mocno, że trzeba się zainteresować sprawa, jakby mieszkaniem, miejscem, w którym mieszkacie. Słuchajcie, posprawdzajcie tam, czy macie pozapłacane, jak to się mówi, polisy, posprawdzajcie jakby instalacje, jeśli dawno nie były sprawdzane. Tutaj po prostu trzeba baczne oko zwrócić na mieszkanie, bo tak jakby domek domaga się uwagi. Coś tu może chcieć się po prostu popsuć, ale jeśli wyprzedzicie fakty, to po prostu, to po prostu, tak jak mówimy, uda się Wam po pierwsze oszczędzić finanse, a po drugie tak jakby uniknąć jakiejś kłopotliwej sytuacji. Zwracajcie też uwagę, czy tam wyłączacie żelazka, zakręcacie wodę w wannach i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o sprawy świątynię ciała, czyli zdrowie, tutaj dziewiątka kielichów z tym domowym spa mówi nam o tym, że zdrowie chce być w porządku, ale zwróćcie uwagę na to, żeby w tym tygodniu podarować swojemu ciału jakąś formę relaksu, pozwolić mięśniom rozluźnić się, wypocząć. Być może nawet jakby Forma jakiegoś basenu czy pływania to jest to, co pomoże Waszym mięśniom odpocząć, odciążyć kręgosłup. Tutaj żywioł wody idzie Wam w pomoc. Jeśli chodzi o sprawy podpowiedzi od aniołów, dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ta drużyna, która Was wspiera, to oni Wam mówią: bądź dobrej myśli. A jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta drużyna, która Was wspiera i podpowiada, to od nich macie taką podpowiedź: jesteś niesamowity, jesteś niesamowita, nigdy o tym nie zapominaj. Okej. Podkowa, dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani.
Grupa numer cztery, różowy klucz i Quantum Tarot. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Królowa buław i piękna energia wenusjańska mówi nam o tym, że po pierwsze będzie to taki tydzień, który wyposaży Was w wdzięk, w seksapil, w urok osobisty. Można na tym wiele załatwić, pamiętajcie. E, oczywiście chodzi o to, że będą tutaj po mojemu również jakieś podpowiedzi. Zwracajcie uwagę na aspekty planetarne, czyli można tutaj posłużyć się jakimś dobrze pojętym horoskopem, ale nie takim z gazety, tylko po prostu aspekty planet, takim bardziej, powiedziałabym, zrobionym przez doświadczonego astrologa, bo tutaj może przyjść jakieś szczęśliwe wydarzenie. Wenus to lubi przynosić właśnie na, na pole wasze, naszego życia, kiedy przychodzi, a tu się mocno objawia wenusjańska energia. Ja nie wykluczam, że poznacie kogoś, kto no, bardzo romantyczne uczucia w Was wzbudzi. Moment taki, kiedy tydzień mówi o tym również, żeby nie bać się wewnętrznego ognia własnej duszy. Tutaj po momentach takich, kiedy będzie się w Was budziła pasja do czegoś, warto słuchać tej intuicji duchowej, bo otwierają się nowe ścieżki, nowe drogi. Jeśli chodzi o sprawy pieniądza, portfela, lokat, kapitałów, świnek, skarbonek i czego tam jeszcze, tutaj mamy czwórkę pucharów. I powiedziałabym, że warto by w tym tygodniu, posłuchajcie, zrobić sobie tak zwaną, tak zwany dobry moment, żeby odpocząć o, myśl, o, o, o myśleniu o jakimś o finansach, żeby przewietrzyć głowę i intelekt, bo być może jest tak, że pewnego rodzaju rozwiązania albo momenty, nad którymi się zastanawiacie, które tyczą Waszych finansów, potrzebują po prostu tak zwanej spokojnej głowy. Tu jest za dużo natłok emocji, natłok myśli i trzeba w tym tygodniu po prostu tak jakby odwrócić się w drugą stronę i
Zająć się czymś innym niż myśleniem ciągłym o finansach. One i tak do Was, jak to się mówi, przybędą, a mogą, jak głowę przewietrzycie <laughs> od myśli, mogą przyjść naprawdę fantastyczne pomysły. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia albo dom, jeśli w nim pracujecie, tutaj mamy jakże elektryzującą dwójkę buław, to po mojemu, słuchajcie, mogą przyjść jakieś ciekawe inspiracje poprzez ludzi, którzy będą przychodzili do Was, być może nawet chcąc współpracy tutaj z Wami, ale ogólnie jest to tydzień taki, kiedy warto słuchać, co tam się Wam właśnie w głowie rodzi pięknego, bo tutaj jakieś śmiałe decyzje i wybory są wskazane. Ktoś drugi do tanga tutaj na tym polu, do pomocy w każdym bądź razie, tak jakby chciał przyjść do Was. Jeśli chodzi o sprawy świątynię uczuć dla tych, którzy są solistami i jedynakami, tutaj mamy ósemkę pucharów, która mówi nam pięknie o tym, że czasami wyjście z pewnych sytuacji, choć wydaje się trudne, męczące, wprowadzenie zmiany na polu uczuć może wydawać się trudne, niemniej jednak te zmiany są konieczne i jeśli je wprowadzicie, to dobrze na tym wyjdziecie. Chodzi o to, że może przyglądnąć się warto tutaj waszej postawie. Jak mało wychodzicie do ludzi, to wychodźcie więcej. Jak wychodzicie bardzo do ludzi, to sprawdzajcie do jakich, jak to się mówi, i mm, wybierajcie sobie zacne grono znajomych. Tutaj trzeba zrobić jakieś rewolucyjne zmiany. No, czasami robimy je z ciężkim sercem, ale Wy od dawna już wiecie, co tutaj trzeba uzdrowić, żeby Wasze pole uczuciowe popłynęło, jak to się mówi, w rytmie cza-cza. Jeśli chodzi o mm, uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, a tutaj, kochani moi, tydzień bardzo ciekawy dla Was, albowiem będą się otwierały jakieś niesamowite możliwości przed Waszą parą. Być może będziecie planowali nawet jakieś wyjazdy czy przeprowadzki, niektórzy z Was, ale ogólnie dużo planów, dużo energii do zmian, jakiś taki moment, kiedy chcecie rozwinąć skrzydła mocniej w tej Waszej parze i wnieść w swoje życie dużo pozytywnych zmian. I będą kreatywne pomysły, fajne idee, będą się otwierały bramy, wszechświat będzie w tym pomagał. Jeśli chodzi o sprawy świątyni ciała, czyli o zdrowie, a tutaj mamy asa mieczy. Kochani moi, jeśli ktoś w tym tygodniu planuje jakieś zabiegi związane z nakłuwaniem, tam nie wiem, zastrzyki, mikrodermabrazje dziewczyny, wszystko to, co kujące, to, to można, to śmiało, ale jakby dodatkowo powiedziałabym, że W kuchni e, uwaga na ostre przedmioty, czyli po prostu kroimy wolniej tutaj, <laughs> jak to się mówi, czyli uwaga na ostre przedmioty w tym tygodniu. Ale jeśli planowane zabiegi, to, to jak najbardziej tak. Jeśli mówimy o jakichś właśnie no, zastrzykach, mikrodermabrazjach i innych podobnych, to, to tutaj nie uwaga, tylko tutaj jak najbardziej tak. Dobrze, teraz jeśli chodzi o sprawy podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest drużyna, która Was wspiera podpowiedziami. Ciesz się życiem, kochani. No właśnie, może tutaj soliści muszą wnieść więcej radości na to pole. I podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta drużyna, która Was wspiera podpowiedziami. Och, kochani, nie bójcie się kreatywnej energii i mm, czyńcie tak, żeby, żeby zaczęło się dziać w Waszym życiu. Zatem nie bójcie się zmian, nie bójcie się swojej pasji, e, swoich decyzji. Podkowa. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukamy, zaklepamy. Pięknego tygodnia, kochani.